We travel the spaceways
From planet to planet. We travel the spaceway.
We travel the spaceways
From planet to planet.
From planet to planet.
We travel the spaceway.
We travel the spaceways
From planet to planet.
From planet to planet.
Mierzę zręcznie wszelkie wieczne frekwencje, tnę te wściekłe sentencje zdań, jestem na planecie małp. Wyciąłem populację tak jak wytnę bas, jeśli powycinam treble, to nareszcie będę sam. Ja! To nie bit jest pojebany, pojebany świat jest fest, zgasł atomowy zegar serc. Ja, robot i narzędzia, one produkują ciężar, duszno w piekłach, dużo drzewa ścięła bestia, to pustelnia. Przyglądam się ziarenkom pyłu, które leżą w ziemi, jeśli ściągnę księżyc, to wywierciłbym nim prześwit. Zostałby sam okrąg, bo to jądro wciągnął bozon, to cząsteczka wszechświata, który nie osiągnął swoją głową. Moje pasma odwiedzają każdą otchłań, każda czarna dziura wsiąkła, bo to ponadświetlna droga, to nie w poziomach jest klucz. Kluczem poziom jest, jeśli masz w domu pion, to on zburzy go powodzią wiek, tożsamość miej. Pasma wypełniają ci bębenki, jeśli poruszę młoteczki, to wykuję w tobie kielich. Rzemieślnik mówią, że nazwisko wiesz, czy przecież moje to Kowalczyk, nie daj zakolczykować się bestii. Zakuwam w kajdany kowali swego losu, to wywali cię z podków Galus, patrzmy Flying Lotus. Nie da się zapisać naszego levelu, on jest zapisany w gwiazdach, biada, jeśli nie znasz celu, to jest high-tech. Tyle, że ma większą wyobraźnię. Wyobraził sobie ciebie, jak nie patrzysz na zegarek, to się staje. Znaczy idzie, znaczy leci, znaczy tyle znaczeń zaznaczyłem, że zaznaczę jeszcze klęknij. Jestem pierwszym, bo idę ostatni tam, gdzie Jezus sprawa dotarła dopiero do trzeciego szeregu. To rebus, nasze pasma przekraczają już frekwencję. Czy jest jeszcze miejsce, gdzie nie sięgnę? Pewnie. To jest przemarsz pas, przemarsz pas, przemarsz pasm. To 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 przemarsz pasm, przemarsz pasm, przemarsz pasm, przemarsz pasm. Przemarsz pas, przemarsz pas, przemarsz pas, przemarsz pas.